Samolubny olbrzym. Dawno, dawno temu dzieci z pewnej małej wioski przychodziły bawić się w pięknym ogrodzie. Była tam miękka trawa i mnóstwo kolorowych kwiatów, a także drzew, na których siadały ptaki i słodko śpiewały. Mówiło się, że ogród należy do olbrzyma, ale nikt go nigdy nie widział. Kolejne pokolenia dzieci wyrastały, bawiąc się w ogrodzie, ale pewnego dnia olbrzym powrócił i zastał swój ogród pełny bawiących się dzieci. Co tu robicie? Zapytał szorstko. Dzieci przestraszyły się i uciekły. To mój ogród i tylko ja mogę się tu bawić, powiedział olbrzym do siebie. Postanowił więc zbudować wokół niego wysoki drewniany płot i powiesić na nim tabliczkę, na której napisał: Wstęp wzbroniony. Biedne dzieci nie miały gdzie się bawić. Wędrowały wokół płotu otaczającego ogród i wspominały, jak dobrze im było w środku. Podczas gdy olbrzym cieszył się swoim ogrodem. Jak miło mieć taki piękny ogród tylko dla siebie, myślał. Mogę tu zrobić, co dusza zapragnie i nie muszę z nikim się nim dzielić. Cieszył się olbrzym, podczas gdy wszystkie dzieci z wioski czuły się nieszczęśliwe. Co za samolubny olbrzym. Mijały dni i olbrzym zauważył, że trawa nie jest już tak zielona jak wcześniej. Kwiaty straciły swoje żywe kolory i stały się blade. Drzewa przestały kwitnąć, a ptaki śpiewające wśród ich gałęzi umilkły. Ogród olbrzyma stawał się szary i smutny. Olbrzym nadal bawił się w ogrodzie zupełnie sam, ale w końcu zmęczył się jego szarością i samotnością. Postanowił położyć się spać i śnić o tym, jak piękny i zielony był kiedyś jego ogród. Nagle obudziły go odgłosy muzyki i śmiechu. Dzieci wśliznęły się do ogrodu przez dziurę w płocie i zaczęły się bawić. Korzystając z tego, że olbrzym spał. Trawa była lśniąca i zielona, a cały ogród pełen kwiatów. Na gałęziach drzew siedziały ptaki, śpiewając radośnie. To był naprawdę piękny widok. Ale kiedy dzieci zauważyły, że olbrzym się obudził, szybko uciekły przez dziurę w płocie. Ogród natychmiast poszarzał, a ptaki odleciały. Mój ogród mówi mi, jakim byłem samolubem, pomyślał olbrzym. Chwycił za wielką siekierę i porąbał płot otaczający ogród na drobne kawałki. Dzieci, które siedziały na zewnątrz, przestraszyły się jeszcze bardziej. Pomyślały, że olbrzym chce je złapać. Rzuciły się więc do ucieczki. Olbrzym wyciągnął swoje ogromne ręce i chwycił małego chłopca. Ten aż krzyknął z przerażenia. Ale olbrzym delikatnie postawił go na gałęzi jednego z drzew, która od razu zakwitła. Nadleciały też ptaki i zaczęły śpiewać. Chłopiec wyciągnął swoje małe rączki, zarzucił je olbrzymowi na szyję i pocałował go. Pozostałe dzieci, widząc, że olbrzym nie jest już zły, wróciły do ogrodu, który jeszcze nigdy nie wyglądał tak pięknie. Od dzisiaj to wasz ogród, dzieci, powiedział olbrzym. Chodź i pobaw się z nami, zawołały dzieci. Tak więc zrobił i poczuł się szczęśliwy jak nigdy wcześniej. Koniec.